Możesz być właśnie na takim Allegro, sprzedawać bidony, łożyska, balony i wcale do tego takiej marki nie potrzebujesz swojej zbudowanej. Natomiast jeżeli chcesz skalować później dalej, no to wiadomo, że marketplace mają swoje zalety i wady. To na koniec dnia to wszystko może się sprowadzić do ceny. W związku z czym marżowość na tym kanale może być niska. Ale jak spojrzysz sobie na tuzów polskiego e-commerce'u, no to prawda jest taka, że masz Allegro, masz OLX-a, którzy bardzo mocno reklamują się w telewizji.
Dobra, stawiam e-commerce, zaczynam robić te działania. To w którym momencie ja powinienem, wiesz, zacząć myśleć, czy to nagle widać, że już dochodzę do tego momentu, że ludzi przestaje mi przybywać i mówię sobie, to co tu robić? Cześć, tu Kanał Strategiczny. Wojtek Walczak.
Tomek Domański.
Miejsce, w którym łączymy perspektywy agencyjną
I kliencką. I rozmawiamy o strategii i marketingu, a także
a marce i reklamie. Zapraszamy. Cześć. Dzisiaj bierzemy na warsztat e-commerce i budowanie marki w e-commerce. No bo pewnie jak domyślacie się, my młodsi jesteśmy mniej niż starsi, więc doświadczenie w budowaniu marek mamy, ale jak my zaczynaliśmy budować marki, czy to agencyjnie, czy to po stronie klienckiej, to ten e-commerce no, był takim, myślę, że nie była, bo był w strasznych powijakach.
nie było.
Chociaż wiesz, jeden z moich pierwszych klientów to było Allegro. I co ciekawe, Allegro już wtedy, to wiesz, były lata 2000 coś tam, czyli zamierzchłe czasy, no biznes internetowy zaczynający. On już wtedy raz na jakiś czas, pomimo iż robił, wiesz, te wszystkie rzeczy związane z przenoszeniem do sklepu, z performancem, z budowaniem, wiesz, ruchu na stronie, no bo to jest istota e-commerce'u, no innej nie ma, nie? No musisz przenosić ten biznes, ruch na stronę, żeby tam ludzie dokonywali transakcji. Raz na jakiś czas z dużą regularnością i z wielką premedytacją, co robił? Robił reklamy telewizyjne, w których bardzo mało mówił o tych wszystkich rzeczach, wiesz, takich racjonalnych korzyściach, cenie, mówił o swojej marce, nie?
No bo wiesz, na koniec dnia sytuacja jest taka. W e-commerce do pewnego momentu możesz sprzedawać bez marki. Tak? Jesteś w stanie się podpiąć pod marketplace'y. Możesz być właśnie na takim Allegro, sprzedawać bidony, łożyska, obrazki, balony i wcale do tego takiej marki nie potrzebujesz swojej zbudowanej. I to może świetnie działać. W ogóle nie możesz też nie potrzebować tego, żeby tę markę jakoś turbo dużo więcej budować, bo po prostu to ci wystarcza, to ci dostarcza konkretny zwrot i zarabiasz na tym tyle, ile chcesz. I decyzja. Natomiast jeżeli chcesz skalować później dalej, no to wiadomo, że marketplace mają swoje zalety i wady, tak? No bo marketplace nie robią tego za darmo. No marketplace pobierają za to prowizję, to za to, że cię wystawiają, za to, że tam jesteś dostępny. Zaleta jest jedna. Wchodzisz na Allegro i masz automatycznie z klucza dostęp do wszystkich klientów Allegro, którzy mają aplikację, wchodzą na stronę, etc. W związku z tym tutaj bariera wejścia absolutnie ci znika. Jeżeli chcesz zbudować swój własny sklep e-commerce'owy,
No dobra, poczekaj, bariera wejścia ci znika, ale lądujesz w takim totalnym morzu, wiesz, konkurencji, nie?
dokładnie. Wtedy jesteś głównie, prawdopodobnie, głównie o cenie.
Mhm.
To znaczy, czy jesteś w stanie mieć w miarę dobrą, najlepszą możliwą cenę w danym momencie.
No dobra, ale jesteś w stanie w ogóle mieć lepszą cenę niż ludzie, znaczy wiesz, niż marki, niż ci inni, no bo ja jestem klientem Allegro, nie?
Niż ci inni? Wiesz co, no konkurujesz, no ty sprzedajesz, ja sprzedaję i konkurujesz z tysiącem innych sprzedawców na Allegro.
I wchodzę i widzę, że kurczaki, no.
Oczywiście musisz mieć strategię, musisz mieć tam wiedzieć, z których narzędzi korzystać, możesz z ich retail mediów korzystać, oczywiście oni to bardzo promują, żebyś wchodził, no bo to działa na koniec dnia. Nie jest też nie jest turbotanie, natomiast prawda jest taka, że wiesz, jak sobie porównasz to, czy zbudować własny e-commerce, czy się wystawić na Allegro, to odpowiedź jest bardzo prosta. Wystawiasz się na Allegro, bo wszyscy zalogowani od razu cię widzą, albo potencjalnie cię widzą.
Mhm.
Natomiast jak chcesz, masz dostęp.
Masz do nich dostęp, masz bazę kliencką, nie?
Dokładnie.
Nie szukasz ich w internecie, nie?
Dokładnie. Natomiast jak budujesz sklep swój, no to musisz postawić platformę. Albo okej, no możesz to zrobić w tańszy sposób, skorzystać z gotowych rozwiązań i tam się i je wykorzystać, ale i tak musisz mieć jakiś resource do tego, żeby je móc wykorzystać.
Mhm.
To jest problematyczne o tyle, że jeżeli chciałbyś zacząć szybko i w miarę dobrze i jakoś zarabiasz, to tego sklepu tak szybko nie postawisz, jak wejdziesz na Allegro.
Mhm.
To o tym jest. Natomiast case jest taki, że jak jesteś już dużą, rozpoznawalną marką, to i patrzymy potem na koniec tej drogi, jesteś dużą, rozpoznawalną marką, masz swoje sklepy albo masz swój sklep internetowy, no to wiadomo, że to Allegro też jest w jakimś momencie jednym z kanałów sprzedaży. Jak spojrzysz sobie na profitowość różnych kanałów, to może się okazać, że ze względu na to, że jesteś tam jednym z wielu i jesteś na tym listingu produktowym i ludzie wybierają nie po tym, kto to sprzedaje, tylko po tym, jaki to jest produkt, to na koniec dnia to wszystko może się sprowadzić do ceny. W związku z czym marżowość na tym kanale może być niska. No i teraz, wiesz, zaczynasz się zastanawiać, czy warto, czy nie warto.
Mhm.
No i są duże, duże, silne marki, które mogą stwierdzić, że okej, sprzedajemy tam jakieś produkty, może nie do końca wszystkie, tak? No bo to jest też kwestia zarządzania portfolio, gdzie, które sprzedajesz, w którym kanale. I no, potem troszeczkę większa łamigłówka, bo ta profitowość na koniec dnia, jak już jesteś dużą marką, jest niezwykle istotna.
No dobra, ale to takie tradycyjne podejście zawsze było: najpierw jest produkt, wiesz, cały marketing z tym związany, no musisz mieć coś sprzedawać, później stawiasz markę, obudowujesz to, wiesz, no światem, wartościami, jakąś tożsamością, żebyś wiedział, co jest. Oczywiście zatowarowujesz to, no, robimy trochę szarpa, nie? Wiadomo, w tym momencie, czyli musisz być dostępny i tutaj, i tutaj. Robisz kampanie reklamowe, ludzie cię widzą, idą do sklepu, jesteś w sklepie, jesteś kupowany i możesz nadbudowywać, nadbudowywać. Czy w przypadku e-commerce'u to tak działa? No nie, chyba trochę inaczej, nie?
No nie, no bo tutaj to jest też, tutaj dostępność budujesz.
Znasz markę Erli? A ale zawahałeś się, nie?
Tak. Nie no, znam, nie kupowałem, ale znam, słyszałem, tak, ale nie.
Coś tam słyszałeś, ale czy z czymś ci się kojarzy?
Wiesz co, z Erli trochę mi się kojarzy jak z Temu.
A widzisz, to takie skojarzenia, no niekoniecznie jakieś, wiesz, no zaawansowane, nie?
No niekoniecznie jakoś tak.
To jest jedna z szybciej rozwijających się platform e-commerce'owych, taki klon Allegro. Ja też nie za bardzo skojarzenia z nią mam, co nie znaczy, że ludzie tam nie kupują, nie?
No oczywiście.
Jest postawiony e-commerce, bardzo wcześnie działający, nie?
No bo na samym początku możesz budować sprzedaż w internecie za pomocą performance'u i to jest bardzo dobre rozwiązanie, tak? I możesz wykorzystywać do tego i Metę, i możesz do tego wykorzystywać Google'a. Oczywiście masz na koniec dnia potem to Allegro, no ale masz marki, które są stricte e-commerce'owe i to takim najlepszym przykładem jest Airbnb, które no, dostarcza ci aplikację albo stronę, przez którą możesz wynająć, tak? Dom, mieszkanie, etc. Które w pewnym momencie, kilka lat temu, zdecydowało, że jednak kasuje tę część performance marketingu i przesuwa ten budżet na budowanie marki, wchodzi w kampanie telewizyjne i na tym będzie opierał swoją komunikację. Totalny shift tego, co zrobili w Stanach i uwaga, zaczęło działać.
Chcesz tym powiedzieć, że zamiast mieszkanie na wynajem Siedlce i performance'owo przenosić na Airbnb, to jednak Airbnb i tam dopiero mieszkanie na wynajem Siedlce, tak?
Tak zrobili. No i teraz okazało się, że to zaczęło działać im, cały czas kontynuują, czyli obcięli te wydatki.
Ma to sens, nie?
Ale jak spojrzysz sobie na tuzów polskiego e-commerce'u, no to prawda jest taka, że masz Allegro, masz OLX-a, którzy no, bardzo mocno reklamują się w telewizji. No bardzo mocno. I ta kampania Allegro jest, mają kilka rodzajów tych reklam. Mają stricte kategorialne, o jakiejś kategorii, mają o ofertach, które możesz znaleźć, ale mają swoją historię, na którą w Polsce się czeka, żeby zobaczyć, o, a w ogóle jakieś story o marce, która ci sprzedaje. I wiesz, no nie budują tylko performance'u, mogliby tylko i wyłącznie to robić, bo mają tyle takie zasoby, nie?
No wiesz, no Allegro też jest w takiej sytuacji, że tam ta świadomość marki i wiesz, i dostępność marki jest, nie wiem, pewnie 110, 110, 150%, nie? Tak rzucam. Nie? Ja pamiętam, jak ja pracowałem z Allegro, no to czy to spontanicznie, czy to w top of mind, czy to spontanicznie, czy to we wspomaganej, no to to jest absolutnie, wiesz, tam 90 parę procent. No każdy zna, każdy kojarzy, każdy wie, o co chodzi. No co tu jeszcze więcej możesz budować, nie?
No bo są, no wiesz, no bo są na innym etapie już rozwoju, tak? I nie zrobili tego overnight, tak jak ostatnio w jednym z odcinków opowiadaliśmy o InPoście. To też nie zrobili tego w ciągu miesiąca, dwóch, trzech, tylko to trwa wiele lat, żeby do tego dojść.
No, wbrew pozorom, wiesz, ta historia InPostu, ona też nie jest najkrótsza i najdłuższa. Tak jak spojrzeliśmy sobie na polskie marki, które są teraz, myślę, wiesz, jeszcze raz, jak zdarta płyta trochę, nie mówię o Allegro, nie, ale mówię o InPoście, mówię o Oshi, mówię o Tarczyńskim, no to to są historie kilkunastu, kilkudziesięciu maksymalnie lat, nie?
Teraz na topie jest kampania Biedronki 30-letnia.
To oni mają tylko 30 lat, nie?
30 lat. To wcale nie jest taka, wiesz, jak porównamy sobie do takich tuzów retailu na świecie, to jest młodziutka. To jest w ogóle, wiesz, jeszcze w wieku dziecięcym.
To jest pan Pikuś. Dobra, ale zadając sobie teraz pytanie, dobra, stawiam e-commerce, zaczynam robić te działania, to w którym momencie ja powinienem, wiesz, zacząć myśleć, czy to nagle widać, że już dochodzę do tego momentu, że ludzi przestaje mi przybywać i mówię sobie, to co tu robić? Jeszcze bardziej performance, jeszcze bardziej performance, albo mówisz sobie, ale czy nie, no, czy nie da się performance'em budować marki? No jak się nie da? Da się budować markę.
Nie no, oczywiście, że się da i do pewnego momentu to działa.
No.
Tutaj polecam poczytać troszeczkę w internecie, poszukać o takim zjawisku zwanym performance plateau.
Każda z marek e-commerce'owych, która działa w e-commerce tylko stricte na samym początku, dochodzi do takiego momentu. To znaczy performance świetnie działa, świetnie działa, świetnie działa i nagle zauważasz, że efektywność tych działań, które prowadziłeś, już nie jest taka, jaka była, i zaczyna spadać. No i zaczyna się zastanawiać, co zrobić. No, optymalizujesz, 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 no i nagle się okazuje, że dochodzisz do ściany. No i jeżeli nic więcej nie zrobisz i będziesz działał tylko tak, jak do tej pory działałeś, to najprawdopodobniej no, dużo bardziej tej marki nie wyskalujesz. Ze względu na to, że już jesteś tam, gdzie miałeś być. I wtedy potrzebujesz takiego boosta dodatkowego, czyli właśnie kampanii. To jest fajnie pokazane na wykresach, które przy tej teorii powstały na bazie danych rynkowych i badań. Pokazuje, potrzebujesz takich bumpów, które cię troszeczkę podbiją i pomogą ci troszeczkę wejść na wyższy poziom, czyli właśnie kampania wizerunkowa albo swoje działania dodatkowe. To, o czym Magda ostatnio mówiła, jest trudno, jak jesteś mały, jest ci trudniej, to jest normalne.
No, masz małą bazę kliencką, no proste, nie?
Musisz być bardziej kreatywny. No i teraz case jest taki, żeby jednak tutaj ta kreatywność się liczy, musisz znaleźć ten sposób, musisz zobaczyć, w jaki sposób się wybić dalej. Metodą prób i błędów, niestety, pewnie czasami. Natomiast no nie ma jednego lekarstwa, które ci nagle powie, dobra, to jak zrobisz to, to już będziesz super wyskalowaną marką. To, o czym rozmawialiśmy z Magdą, to jest pudełko klocków i teraz oczywiście od ciebie zależy, musisz wybrać takie, które akurat w danym momencie, w danym okresie do danych ludzi lepiej zadziała.
Dobra, tylko wiesz, no ty też mówisz, Tomek, o kampaniach, nie? Kampanie myślę, że są taką w pewnym momencie trochę już takim ukoronowaniem tego miejsca, do którego dochodzimy, nie? Już jesteśmy na tyle duzi, że możemy zacząć o tym myśleć, wiesz, tak w taki sposób mniej performance'owy, mniej produktowy, mniej kierujący. Natomiast o marce, i to jest moje stanowisko, powinniśmy myśleć od początku, nie? To jacy my jesteśmy, jak to się będzie później w tych kampaniach przekładać, nie?
Zdecydowanie tak.
W sensie nie stawiamy tylko e-commerce, nie nazywamy go tam Walczak and Sons, stawiamy stronę, obrandowujemy w jakikolwiek sposób, a później kiedyś się będziemy martwić, nie? To myślenie powinno być od samego początku.
Czy wiesz, najlepiej jak myślisz o tym z założenia, że chcesz być, gdzie chcesz być, czyli nie wiem, myślisz globalnie, no to nie wymyślisz nazwy polskiej, którą trudno będzie w jakikolwiek sposób wyskalować na poziomie Europy albo nie wiem, na poziomie świata, tylko od początku musisz o tym myśleć i chcieć to zrobić w taki, a nie inny sposób.
No chyba od początku trzeba to tak, nie? No dobra, ale teraz poczekaj. Pan Tarczyński teraz mówi, potrzymaj mi piwo, no.
No ale wiesz, ale Kabanosy Tarczyński to jest Polska. Pytanie, czy jest coś dalej, nie wiem. Tego nie wiem, ja nie widziałem ich nigdzie indziej poza Polską, ale
Ale już Oshee, zobacz, Oshee zostało tak zrobione, że nie ma problemu z tym, nie?
o Oshee, ale Oshee nie brzmi w ogóle nie brzmi po polsku, nie?
InPost również, nie?
InPost tak samo. W związku z tym to cię może...
Tarczyński jest też, przepraszam, no złym przykładem, bo to jest nazwisko po prostu. Oshee nie jest nazwiskiem.
No właśnie, może cię ograniczać.
A może jest, nie wiem. Może ktoś się nazywa Oshee. No.
Natomiast wiesz, ważna jest oczywiście customer experience overall. Tak? No musisz mieć dobry produkt, dostarczać go w dobry sposób, mieć dobre ceny, Wywoływać jeszcze jakieś emocje on top do tego, no i wtedy zaczyna to działać. Jeżeli na którymś z tych etapów tego nie dostarczysz, no to wiesz, nawet jak będziesz miał najpiękniejszą markę, ale na poziomie customer reviews dajesz ciała, no to wtedy to się nie uda. To wszystko musi ze sobą bardzo dobrze współgrać.
No i myślę, że to chyba dobra puenta w tym momencie na ten odcinek, taki krótki, boostujący to, co się wydarzy w następnym, bo na pewno nad tym tematem będziemy się chcieli głębiej pochylić. Czyli rzeczywiście, jeżeli już, to jak budować markę, jak ją wdrażać, jak konstruować kampanię, kiedy jest ten moment.
Właśnie, musisz być jak Arnold Schwarzenegger. Mieć ten plan, że chcesz być tym Miss Universe i wtedy rzeczywiście jest troszeczkę większa szansa na to, że się uda.
Kanał Strategiczny, znajdziesz nas na YouTubie, na Spotify'u, na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Cześć!
Do zobaczenia.